Okay, also meine Kollegen haben immer gesagt, polnische Seite ist besser, weniger Polizei und so.
Ja, Polizei stimmt, ist besser.
Mhm. Kurde, by mi wyjechała, no. Sprechen Sie vielleicht Deutsch? Hm. Okej. Hm. Szkoda. Ten odcinek przejdzie chyba do historii.
Yeah, I wanna get the Rari, but I know it takes some time. Pre-roll, shorty, light it up, you know you fine. Little five with my five, and I'm rolling up the
Także siema, siema, witam was w kolejnym motovlogu na moim kanale. Dzisiaj wykonujemy kolejne zadanie, raczej wyzwanie, tym razem od Zuzanny. Mam udawać obcokrajowca, będę udawać Niemca w Polsce, będę się pytać na przykład, gdzie jest jakiś tor wyścigowy, żeby się pościgać czy coś takiego. Zobaczymy, na jakim etapie są Polacy z niemieckim. Także zrobimy taki test społeczny przy okazji, aby sprawdzić, jak dobrze znają niemiecki. Także mi się wydaje, że zapowiada się cie- całkiem ciekawy odcinek. Ja sobie muszę wziąć na oko jakąś osobę. Jedziemy na prawo. Dobra. Tutaj nie podchodzimy, bo to moje kolegi, koleżanki. <laughs> Także pewnie mnie znają z face'a. Ogólnie jest taki wietrzny dzień dzisiaj, że to jest masakra. Mam się spotkać z kolegą, z, który ma R-kę poliftową z dwa tysiące szesnastego roku, z tego co się nie mylę. Może pojawi się jakieś luźne latanie z nim, zobaczymy. A tutaj ludzi jak nie było, taki nie ma. Dobra, kurde, trzeba szukać, bo odcinek będzie za długi. Nie no, ja wiem, że wy lubicie długie odcinki. Podobno każdy lubi u mnie długie odcinki, ale z tego co patrzyłem na statystyki, to ogląda moje filmy tylko dwie trzydzieści siedem sekund i potem już wyłączają film. Dobra. Entschuldigung. Entschuldigung. Sprechen Sie vielleicht Deutsch?
Ja, und du Polnisch nicht?
Nee. Ich wollte nachfragen, ob hier irgendwelche Rennstrecke, weil ich habe den in Polen gekauft.
Polnisch Schild. Also, Frankfurt du willst fahren?
Ich wollte irgendwelche Rennstrecke oder so suchen.
Aber Frankfurt oder?
Ist egal, irgendwo hier in der Nähe.
Äh, aber deutsche Seite du willst fahren, Frankfurt oder polnische Seite?
Polnische hier ist bessere Straße, finde ich.
Äh, polnische Seite?
Hm.
Denn du musst fahren äh, Kreu immer geradeaus, Kreuzung, äh, Ronden.
Mhm.
Und abrunden äh, links.
Mhm. Aber da komme ich doch nach, nach Deutschland.
Nee, den Grenze du fahren, McDonald's, immer geradeaus.
Mhm.
Und es und so schon wieder unsere Kreuzung. Rechts Grenze äh, Deutsche und links du fahren immer geradeaus äh, Słubice.
Mhm. Ah, also.
Und dann immer geradeaus äh, ist eine Dorf, zweite Dorf.
Mhm.
fünfunddreißig Minuten äh, ich immer mit Auto fahren.
Und da ist so eine Rennstrecke.
Ja, de, äh, naja, die Straßen so, naja.
Wo keine Autos gibt halt.
Na, da ist viele Autos fahren.
Also.
Das ist äh, gleiche Straße wie äh, deutsche Seite.
Wie? Also.
Für mich ist besser deutsche Seite fahren.
Okay, also meine Kollegen haben immer gesagt, polnische Seite ist besser, weniger Polizei und so.
Ja, Polizei stimmt, ist besser.
Mhm.
Äh, nachladen, äh, vielleicht ja. Aber jetzt äh, die Zeit, viele große Auto fahren.
Also.
Das Nachmittag alles äh, große Transporten fahren.
Mhm.
Äh, ich bin vorgestern fahren ab Frankfurt bis hier, aber auch Słubice Seite.
Mhm.
Länger ich habe gefahren mit Auto.
Ja.
Dann äh, immer deutsche Seite, ich fahre dreißig Minuten und nach polnischer Seite zehn Minuten länger.
Ah. Ja, ist halt leider so.
Vielleicht, jak du willst wirklich polnische Seite fahren, bestimmt zu schnell du fahren nicht, weil es viele Auto.
Hm.
Aber es stimmt, es ist weniger Polizei.
Okay.
Das stimmt.
Gut.
Du musst Kreuzung fahren, links und dann nochmal links.
Und dann links. Und dann wieder links. Okay.
Rechts ist äh, äh, deutsche Seite, Grenze und dann links.
Mhm.
Und im, ah so, und dann später ist schon wieder Runde, dann ähm, rechts, dann rechts und dann immer geradeaus.
Mhm. Okay. Okay.
Aber da ist Schild bestimmt steht, Słubice.
Mhm.
Du musst gucken, nur Słubice, dann immer geradeaus.
Okay, alles klar.
Du, du bist polnischer, das
Nein, Dankeschön. Tschüss. Boże. Aj, już na luzie ze stresu chciałem jechać. Boże, mam nadzieję, że to się nagrywa. Ten odcinek przejdzie chyba do historii. Ale ta pani dobrze umiała po polsku gadać. E, kurde, po niemiecku gadać. Ja chciałem jeszcze się pożegnać, okej? Tak po polsku powiedzieć. Dobra, dziękuję. Do widzenia. Ale już się nie odważyłem, bo kurde, jakoś mnie stres zjadł. Ale powiem, że jestem mega zdziwiony, jak ta pani gadała po niemiecku. Ale no nie ma co się dziwić, ona pracuje w Niemczech, z tego co czytaliście. Dlatego też potrafi tak dobrze niemiecki. Dobra, będziemy szukać sobie kolejnej osoby. Boże, <laughs> co to było? Dobra, tutaj... Nie, tutaj na Biedronce nikogo nie ma chyba. Więc pojadę sobie na lewo. Ja bym wkręcił jeszcze jakąś młodszą osobę w sumie. Zaraz zobaczymy, co da się zrobić. Ale mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodoba. Oczywiście Zuzannę pozdrawiam za te wyzwanie, bo, bo moim zdaniem jest, jest to jedno z najlepszych wyzwań, jakie dostałem. Także dzięki jeszcze, jeszcze raz, jak nie dziękowałem. Pierwszą osobę mamy, także jestem zadowolony, że, Że, to, że ta rozmowa była całkiem dłuższa, co prawda będę musiał więcej napisów dawać, abyście rozumieli, o co chodzi, ale no mniejsza. Ona się, ona się skapnęła, że ja mam polskie te, polskie tablice. Kurde, nie wiem, nie wiem, do kogo się tu zatrzymać, do tego nie będę się pytać. Jakoś tak wydaje mi się, że nie byłby chętny na rozmowę. Powiem wam, że ciężko mi się w ogóle trochę odważyć do kogoś podejść, taki zagadać. Kurde, tam trzy dziewczyny. Nie mam gdzie się zatrzymać. Pojadę sobie na lewo, na Lidl. Tam na pewno się ktoś znajdzie, kto będzie chętny na rozmowę ze mną. Ja myślałem, że to mój kolega, a to nie był mój kolega, ja go nie znam. Ja tam kiwam głową, macham, a ten, a ten zero reakcji. Może tutaj na drugą stronę zajadę. Entschuldigung? Entschuldigung? Äh, sprechen Sie vielleicht Deutsch? Sprechen Sie vielleicht Deutsch? Hmm. Okej. Hmm. Szkoda. Ja nie mogę, tam jeszcze taka z Facebooka szła. Ja tam przynieść, sprechen Sie Deutsch? No nie sprechen, nie sprechen. To nie sprechen, to nie będę się kłócić. Coraz cieplej się ogółem robi. Dzisiaj piętnaście stopni. Miało być siedemnaście, ale nie ma na co narzekać. Tylko ten głupi wiatr. Ale wiecie, moim zdaniem wydaje mi się, że ludzie nie chcą ze mną gadać przez kamerę, która się świeci ciągle i widzi, że się nagrywa. Pojadę sobie może na prawo, koło szkoły jednej. Może tam ktoś będzie. Ciężki temat wam powiem. No bo to musi być akurat w takim miejscu, w którym ja będę mógł się zatrzymać. Mi się wydaje, że niektórzy kończą teraz lekcję. Także może się coś trafi. Może się coś trafi, jakaś młodsza osoba. Mamy trzy tysiące subskrypcji w ogóle, jak to nagrywam, także dzięki wam. Dzięki, dzięki bardzo. Lecą te subskrypcje jak nie wiem co. Nawet się, nawet nie nagrałem całego specjala na dwa tysiące, a tu już trzy tysiące są, no. No brak słów po prostu. Dzięki wielkie. Jakiś taki porządny specjal, no to myślę, że zrobimy już na dziesięć tysięcy. Jeśli, jeśli wbijemy, pojawi się jakiś grubszy taki specjal. Będę myśleć nad parę opcjami i coś sobie wybierzecie, co będziecie chcieli zobaczyć. Dobrze jadę? Chyba dobrze. A te Lexusy ładne są, kurde. Lexusy ładne auta, ale drogie jak nie wiem. Dobra, tutaj będziemy jechać na prawo, eh, kurde, na lewo. Jestem ciekaw, czy ktoś tu będzie. Oho, ale ludzi. Oho. Dobra, podbijam.
Nie, jednak nie, to była taka jedna, którą znam. Nie będę podbijać, także zwijamy się. Nie no, żartuję. Znam z Face'a, pisaliśmy tam kiedyś. Gdyby to nie była osoba, którą znam, bo nie chcę sobie przypału robić. Te Chryslery też ładne są. Takie wielkie. Kurde, by mi wyjechała, no. Niech se dorobią jakieś lusterka na tylnej klapie, niech widzą, że coś jedzie. Jak tak parkują tyłem. Kolejny raz to samo. Nie ma nikogo, Jezu, co za miasto. O, chociaż w sumie takie trochę luźnej jazdy macie w tym odcinku. Bo widzicie, wszędzie, znaczy no wszędzie, na chodnikach są ludzie, ale przecież nie podbiję do takiego, bo gdzie mam się zatrzymać? Zablokuję ruch drogowy. To jest właśnie najgorsze w takim, w takich odcinkach. Że trzeba specjalnie sobie znaleźć takie osoby, gdzie możesz się przy niej od razu zatrzymać. Ogólnie to piszcie, czy takie wyzwania wam się podobają, to może zrobimy jakąś serię z takich wyzwań, nie na specjale, tylko takie normalne odcinki. Entschuldigung, sprechen Sie vielleicht Deutsch? Vielleicht Deutsch? Okay. Hm. Okay. Ciężko znaleźć taką osobę, kurde. Jak tam ta pani pierwsza była? Tam, o, ale fajny. Entschuldigung, sprechen Sie vielleicht Deutsch? Äh, wissen Sie vielleicht, wo irgendwelche Rennstrecke oder so ist? Äh, Wissen Sie vielleicht, wo irgendwelche Rennstrecke ist?
Nie, ja nie rozumiem, nie.
Ah, okay. Okay, alles gut. Danke trotzdem. Nie znajdziemy chyba nikogo. Na razie jest jeden do dwóch. Dwie pani nie rozumiały. Jedna pani rozumiała. Pozdrawiam policję. Dobra, tam są jakieś panie. Powiem wam, że dziwnie się czuję tak podbijając do ludzi. O Jezu, co za droga.
Entschuldigung, äh, sprechen Sie vielleicht Deutsch?
Właśnie dzień dobry. Bisschen.
Äh, wissen Sie vielleicht, ob hier irgendwelche Rennstrecke oder so gibt?
Rennstrecke.
Mhm.
Äh, aber möchten Sie etwas hier machen oder?
Ja, Knieschleifen und so.
Äh, ich denke nicht.
Nee. In Posen bestimmt. Okay, okay.
Ich weiß nicht.
Schade. Danke trotzdem. Dobra, jeszcze jedna osoba. Ale ta pani już trochę umiała, no. Powiedziała, że trochę umie, no. Dobra, szukamy ostatniej osoby, ludzie. Bym chciał do jakiegoś młodego podbić, albo młodej. Tak ludzi, którzy wychodzą z samochodu albo wchodzą, nie chcę zaczepiać, bo mają co innego na głowie niż gadanie po niemiecku chyba. Patrzcie, patrzcie na ten zakręt, jak go robię. Ojej. Widzieliście to? Uczyłem się od mistrzów. Schodzenie na kolano mam już w małym palcu. A ten bez kierunku w ogóle jedzie przed siebie w blok, o. Włączył. Zamknięty przejazd! Zrywa się wiatr, więc będę się już żegnać z wami. Mam nadzieję, że się wam spodobało. Jak widzicie, w Polsce są kobiety, które potrafią gadać po niemiecku, a są również, które nic nie potrafią gadać po niemiecku. Najczęściej umieją te, które właśnie pracują w Niemczech. Wiadomo dlaczego, bo, bo jak się jest cały czas w Niemczech, no to uczy się po prostu tego języka w pracy. Wszędzie jest wtedy niemiecki i na co dzień ma się z nim do czynienia. Także jeśli się wam spodobało, zostawcie oczywiście łapkę w górę, komentarz oraz subskrypcję. Wbijajcie, kurde, na moją grupę. Na fejsie oczywiście link zostawiam wam w opisie. Na mojego Instagrama i czekajcie na nowe filmy. Także co? Siemano!